Jakiekolwiek zmiany, proszę Państwa, to nie jest, że te zmiany zostaną wprowadzone na co innego. W uzasadnieniu każdej uchwały, jak Państwo zerkniecie sobie, możecie Państwo obejrzeć uchwały, jest dokładny zapis, na co te środki zostają przekazane. I tak jak zostało przekazane Państwu informacja, którą 10 dni temu Państwo otrzymaliście, takie wyjaśnienie i takie właśnie wskazanie tych środków będzie w uzasadnieniu uchwały. I w każdym załączniku, proszę Państwa, inwestycyjnym będzie ta kwota umieszczona. I ta kwota, która jest wskazana, będzie dosłownie w załączniku inwestycyjnym i pokaże się, że o tyle zwiększa się plan na danej inwestycji. Także tu nie wiem, czy ja chyba dobrze zrozumiałam pana radnego, ale powiem szczerze, że ja nie widziałam i nie spotkałam się z takimi uchwałami, gdzie się uwalnia środki i co z tymi środkami się dalej robi. Proszę Państwa, nie wiem, możecie Państwo podjąć może jakieś stanowisko, ale na pewno nie jest to forma uchwały, bo powiem szczerze, że nie spotkałam się do tej pory i
Tym bardziej, że do uchwały budżetowej obowiązuje określony tryb. Uchwała budżetowa musi być zaopiniowana przez burmistrza.
ona będzie, proszę Państwa, ona będzie,
I nie dość, że zaopiniowana, ona musi być przyjęta, dlatego że jedynym podmiotem, praktycznie rzecz biorąc, który jest uprawniony do wprowadzania zmian w budżecie po jego przyjęciu zgodnie z przepisami, jest burmistrz.
proszę Państwa, pan burmistrz wnioskuje i Państwo głosujecie. Jeżeli przegłosujecie te zmiany budżetowe, one będą miały odzwierciedlenie właśnie w uchwale budżetowej. Jeżeli Państwo,
Znaczy ja rozumiem, że pan radny chciałby, żeby to było szczegółowo wykazane,
Oczywiście. Oczywiście tak powinno być.
na co te środki, ale budżet ma określony stopień ogólności paragrafów i musimy to klasyfikować w tych
no nie, on ma czarnym także
Ale przecież tu jest.
paragrafach, rozdziałach, działach, jakie są przewidziane w ustawie o
tak, tam jest zapisane.
Jest.
finansach publicznych i rachunkowości. Natomiast to, co powiedziała pani skarbnik, nic nie stoi na przeszkodzie temu, żeby przyjąć stanowisko, ale to stanowisko, nie uchwałę, w której można szczegółowo określić, na co Rada konkretnie chciałaby, żeby te środki zostały
Tak. Tak i
Ale nie wiem, czy...
wniesione, jeżeli jest aż tak nieufna w stosunku do...
Panie mecenasie, nie wiem, czy to jest sens przyjmować stanowisko, jeśli my tu przy zmianach mamy wyłuszczone, na co jakie pieniądze są przeznaczone.
Macie Państwo wprowadzane, jest wprowadzona klasyfikacja, tak jak Państwo wcześniej nie chcieliście, żeby wprowadzać, tylko żeby opisywać zadanie inwestycyjne.
Przecież jest tutaj
Tak Państwu pisałam, na jakie to zadanie inwestycyjne będzie. Jeżeli zdejmowałam jakąś kwotę z wydatków, pokazałam Państwu, w której klasyfikacji zdejmuję i jaką kwotę. Jest zapisane. Jeżeli Państwo jeszcze macie jakieś pytania, to bardzo proszę.
Dobrze, Kasiu, dziękuję bardzo.
Można?
Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący,
Sesja nadzwyczajna ma swoje prawa i nie trzeba głosować porządku o zmianę obrad, ani porządku tego. Nie widzę potrzeby, czy mamy głosować i zmieniać cokolwiek innego, poza tym, co tutaj jest.
Tu wszystko jest.
No tak, więc ja nie widzę potrzeby, tutaj głosi pan radny Mielczarek, że mamy coś jeszcze innego doprowadzić. Jest to, co mamy i na tym się zastanówmy, na tym pracujmy. A nie jeszcze coś innego, to nie jest przepisane w ogóle tego.
Wniosek formalny trzeba przegłosować. Padł tu z ust pana Mielczarka, z pana radnego Mielczarka wniosek formalny. Chodzi o...
O stanowisko raczej.
Proszę?
O stanowisko.
Tak, podjęcie stanowiska. Kto jest za podjęciem tego stanowiska, proszę o podniesienie ręki.
Żeby to było, no, żeby to było czytelne.
Adam, licz.
Raz, dwa, trzy, pięć.
5. Kto jest przeciwny?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Kto się wstrzymał?
Jedna osoba.
Dziękuję bardzo. Czyli te zmiany zostają tak, jak są. Czy jeszcze potrzebne są wyjaśnienia do tych zmian? Nie widzę. Tym bardziej, że bardzo szczegółowo na poniedziałkowej wspólnej komisji pani skarbnik i pan burmistrz każdy punkt po punkcie był omawiany bardzo szczegółowo. Pytam się państwa radnych, kto jest za przyjęciem tych zmian budżetowych, proszę o podniesienie ręki. Policz, Adaś.
Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13.
Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Jedna osoba się wstrzymała.
Jedna osoba.
Dziękuję bardzo. Jedna wstrzymująca. I kolejna uchwała w sprawie finansowania planowego deficytu budżetu jednostki samorządu terytorialnego. Chodzi tu o postanowienie zaciągnięcia pożyczki w 2011 roku w wysokości 1 200 000 zł w Wojewódzkim Funduszu 1 200 000. A przepraszam, 200 tysięcy. W Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie na realizację zadania budowa sieci kanalizacyjnej sanitarnej w dzielnicach położonych na północ od ulicy Kościuszki. Jest to trzeci etap kanalizacji. Doskonale znamy ten temat, ponieważ od samego już budżetu on cały czas się przewijał w naszych rozważaniach. Potrzebne są dodatkowe wyjaśnienia? Nie. W związku z tym pytam Państwa radnych, kto jest za przyjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki.
Jednogłośnie.
Jednogłośnie. Ale 14. I kolejna uchwała w sprawie przystąpienia gminy Miasto Sierpc do realizacji projektu pod tytułem Sierpecki Piknik Naukowy w ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki.
Państwo w poniedziałek żeśmy wspólnie to omawiali. Był pan naczelnik, który przedstawił Państwu doskonale ten temat. My tu pieniędzy absolutnie w 100% jest to finansowane z tego kapitału. My jako miasto złotówki do tego nie dokładamy. Ten piknik przewidziany jest 15 października i będzie realizowany w trzech takich obszarach. Jest to w trzech panelach tematycznych: panel chemiczny, fizyczno-biologiczny oraz spotkanie z dziennikarzem naukowym. Odbywać się będzie to w szkole podstawowej numer 2 w hali sportowej. Uczestniczyć przewidywana liczba uczestników około 200 osób, szczególnie młodzież. No i całkowity koszt jest 48 475 zł i tak jak powiedziałem, w 100% finansowany przez jednostkę tą wdrożeniową. Potrzebne wyjaśnienia? Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki.
14, jednogłośnie.
Jednogłośnie. I ostatnia, czwarta uchwała w sprawie sprzedaży nieruchomości niezabudowanej w drodze przetargu ustnego nieograniczonego. Również to było omawiane, były pytania odnośnie tych dwóch działek, bo to są dwie działki o łącznej powierzchni 40, ponad 40 arów, czyli prawie pół hektara. Jest do tego podpięty operat, wyciąg z operatu szacunkowego, czyli wycena tego gruntu. Jeśli potrzebne są wyjaśnienia, to bardzo proszę zgłosić. Jest pan naczelnik. Nie widzę. W związku z tym zapytuję się państwa radnych, kto jest za przyjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki.
Jest 13, Pani Basia.
Jeszcze. Kto się wstrzymał? Jedna się wstrzymała. Na tym żeśmy zakończyli dzisiejszą sesję. Sekundę, sekundę, drodzy Państwo. Ja tylko jeden taki krótki komunikacik. Pani inspektor Biura Rady rozdała Państwu oświadczenia majątkowe. Jest na to miesiąc do końca kwietnia. Prosiłbym, żeby te oświadczenia w terminie spłynęły. Planowana jest, drugi komunikat, planowana jest sesja zwyczajna z pełnym porządkiem na 30 marca.
A to nie można było poczekać do marca z tym, dzisiejszym?
Bardzo proszę. Nie.
Mam prośbę do pana przewodniczącego, żeby w trybie pilnym przygotować regulamin obrad Rady Miasta.
To tak raz w tygodniu.
Jestem przekonany i postaram się w krótkim czasie udowodnić to, że sposób, który był narzucony przez pana przewodniczącego, jest niezgodny z prawem. Udowodnię to, jestem przekonany o tym. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo. Zamykam siódmą sesję Rady Miasta. Dziękuję Państwu za przybycie.
Wielka akcja charytatywna Motocykliści Dzieciom. 85 klubów motocyklowych w 68 miastach całej Polski organizuje Motoserce. W ubiegłych latach zebraliśmy ponad 4000 litrów krwi. Zaproszenie przyjęły gwiazdy muzyki, mediów i sportu. Twoja krew ratuje życie.